Udało się dzisiaj zorganizować szlachetną, ekologiczną akcję.
No tak, i trzeba za to wszystkich inicjatorów tej akcji chwalić i podziękować im za to, bo z tego co wiem, to na innych miejscowościach gminy też taka akcja się odbywa. No u nas, no jak widać, też przyniosła pewien efekt.
No dobrze, że ktoś się zmobilizował i posprzątał te tereny, ale to trochę smutne, że, że ciągle te śmieci trzeba zbierać.
No pewnie wszyscy byśmy chcieli żyć w, w miejscach, które są ładne, bez śmieci. Natomiast no, ta rzeczywistość jest zupełnie inna. No, te śmieci się pojawiają tak czy inaczej, trudno tutaj kogokolwiek obwiniać. Natomiast dobrze, że są tacy ludzie, którzy przyjdą, spędzą trochę swojego wolnego czasu i trochę pomogą posprzątać.
No właśnie, skąd te śmieci ciągle się biorą na terenie gminy?
Tak jak powiedziałem, no trudno mi jest tutaj się wypowiadać, bo nie umiem znaleźć jednej odpowiedzi. No, na pewno my je produkujemy, no, no bo to y, tak jest świat urządzony. W tej chwili w sklepach wszystkie artykuły są pakowane. Kupujemy, a potem no różnie. Niby, e, znaczy gmina odbiera śmieci, e, jest zorganizowany odbiór śmieci, natomiast no, one się pojawiają. Mimo wszystko się pojawiają.
Wy reprezentujecie szkołę, z której klasy jesteście?
Czwartej.
Mhm. I dlaczego wzięliście udział w tej akcji?
Żeby posprzątać okolice szkoły w Łostówce.
E, I, i gdzie sprzątaliście? Które miejsca?
Koło potoku. Bardzo dziwne rzeczy znaleźliśmy, bo znaleźliśmy felgi, resory, opony, zderzak. Jest dużo bardzo dziwnych rzeczy tutaj.
Rzeczy od słupów elektrycznych, mhm. stoliki, grilla.
Mhm. A wy? Co tam, jakie skarby znaleźliście?
Walizkę, żyrandor.
A, czyli cały dom można wyposażyć.
Tak, tak.
Mhm. No ale prze, prze, przede wszystkim spędziliście razem sobotę, bo to e, taki nietypowy czas.
Bardzo miło nam było spotkać się tu razem i posprzątać tą okolicę.
Czy uważasz, że takie akcje są potrzebne?
Tak.
Zdziwiło cię, że tyle śmieci było tutaj w okolicy?
Tak.
Przy okazji e, trochę ruchu było dzisiaj.
Tak. Bardzo dziwne rzeczy znaleźliśmy i też w walizce było dużo rzeczy.
Mhm.
Śmieci też y, koło rzek były i nas to bardzo zdziwiło, co znaleźliśmy.
Mhm. Ale na pewno wiecie, co trzeba ze śmieciami zrobić, żeby nie lądowały w takich miejscach. Jak, jak, jak musimy ze śmieciami postępować?
Sprzątać je, segregować.
Ym,
I oddawać tam, gdzie trzeba.
Tak.
A czy jeżeli zdarzy się podobna akcja, weźmiecie jeszcze w niej udział?
Tak.
Ja jeszcze z tej strony chciałem podziękować pani Monice Antosz Grodzickiej, wychowawczyni klasy czwartej, klasie czwartej i mamom z klasy czwartej, które zechciały przyjść i trochę, przynajmniej trochę posprzątać te okolice szkoły.